Kochani, witam Was na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Ja nazywam się Wojciech Goduński. Witam Was z Hurghady. Jest godzina 22. Ja jestem na takiej dzielnicy, która się nazywa Dahar. Tutaj każdy rezydent Wam będzie odradzał, żebyście tutaj przyjechali, bo jest podobno bardzo niebezpiecznie. TikTok, TikTok. How are you?
Where are you from?
From Poland.
Oh, Zakopane. I am from Zakopane.
<laughs> Tak to wygląda, słuchajcie. Jest totalnie bezpiecznie. Nic się tutaj nie ma prawa Wam wydarzyć. Jest to naprawdę totalnie arabska dzielnica. Możecie, jeżeli przyjeżdżacie do Egiptu, poznajcie jakby prawdziwą Hurghadę, poznajcie prawdziwy Egipt. Przyjedźcie na Dahar. Nic nie ma prawa wam się tutaj stać. Ceny najniższe w całym Egipcie, kilka razy taniej niż na popularnych tutaj ulicach w Hurghadzie. Cześć kochani! Halo! Jak tam?
Elegancko, bardzo dobrze. Spacerujemy sobie, jest wszystko.
Tutaj akurat moi znajomi z Polski. Czuję się bezpiecznie tutaj?
Oczywiście, że tak. Dlaczego miałbym się nie czuć bezpiecznie?
Jest bezpiecznie, jest fajnie.
Zadaj mi sobie to pytanie.
Zapraszamy do Egiptu i do zobaczenia. Pozdrawiamy.